Cześć, witam Was ponownie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, mam na imię Monika i mówię tutaj trochę o Słowie Bożym i o tym, kim jest Bóg i jak bardzo Ciebie kocha, żebyś to wiedział. I rozważam nad y, Słowem Bożym. I dzisiaj mam dla Ciebie taki werset z listu świętego Pawła do Rzymian, dziesiąty rozdział, werset dziewiąty i dziesiąty. I przeczytam go teraz. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. I chcę tak dzisiaj Ci powiedzieć, że jeżeli uwierzysz w swoim sercu, wiara polega nie na tym, co nas nauczyli rodzice, dziadkowie, co nas nauczył nasz kraj, nasza społeczność, ale wiara jest w twoim sercu. I w to, w co wierzysz, wierzysz w swoim sercu, to bierzesz, tak? I Bóg nam mówi, że mamy uwierzyć w sercu. Dlaczego w sercu? Jeżeli kochasz, kochasz, to kochasz z serca, nie kochasz z rozumu. Uczucia są z serca i Bóg chce, żebyś uwierzył w swoim sercu i wys-, wy-, wyznał ustami. To znaczy, żebyś wyznał ustami, zaczął się modlić, zaczął mówić do Boga, zaczął powie-, wierzyć w to, powiedz tak, ja wierzę, że Ty, Jezu, za mnie umarłeś na krzyżu i zmartwychwstałeś, ja w to wierzę i przyjdzie zbawienie i będziesz zbawiony. Nie, nie są potrzebne te wszystkie szopki, nie wiem, chodzenie do kościoła, yy, klepanie zdrowasiek, nie wiem, robienie dobrych uczynków, z dobrych uczynków nikt nie będzie zbawiony, bo jeżeli my mielibyśmy przez dobre uczynki być zbawieni, jeżeli my by mielibyśmy przez to, jaki ja jestem dobry, czy jaki zły, i jak mówi Kościół katolicki, że idę do czyśćca i tam się okaże, gdzie ja pójdę, to po co Jezus umarł? Ja się pytam, to po co Jezus umarł? Jezus umarł, żebyś ty tu i teraz podjął decyzję. Czy chcesz uwierzyć, że On żyje, że On zmartwychwstał za ciebie? Żebyś ty mógł żyć? I jeżeli ty podejmiesz tą decyzję, to jak słowo mówi, zbawiony będziesz, zbawiony będziesz. Wszystko opierze, opiera się na wiarze. Wystarczy uwierz w swoim sercu, a będziesz zbawiony. Uwierz w swoim sercu, a będziesz zbawiony. I proszę ciebie, przemyśl to, w co wierzysz ty? Kto jest twoją wiarą? Kto jest na twoim pierwszym miejscu? Czy to ty jesteś swoim Bogiem? Czy masz jakiegoś innego Boga powieszonego na ścianie?
Czy chcesz wierzyć i poznać prawdziwego Boga? On ciebie ukochał, On ciebie ukochał, On ciebie tak bardzo kochał, że swojego Syna dał, żeby za ciebie umarł. Żeby za ciebie umarł, dał swojego Syna. A ty, dla ciebie tylko wystarczy to, żebyś ty to przyjął, tą śmierć. Przyjął tą śmierć, uwierzył w swoim sercu. Przyjął tą śmierć, uwierzył w swoim sercu, że on, on umarł za ciebie, żebyś ty mógł żyć. Żebyś ty mógł żyć tu szczęśliwie na ziemi i żyć wiecznie. Żyć w pokoju tutaj na ziemi i żyć wiecznie. Wiecznie w Jego obecności. Bo żyć będziemy wiecznie. Ale gdzie? Czy ty chcesz uwierzyć i wybrać niebo? Czy wolisz wierzyć w to, co wierzyłeś do tej pory, to, czego nauczyłeś się, to, czego nauczyli cię rodzice, dziadkowie, Kościół katolicki, tego, co cię nauczyło społeczeństwo, tego, co, co cię nauczyło twoje życie? Czy ty chcesz wierzyć w Jezusa Chrystusa, ale w swoim sercu, nie w głowie? I to ja wiem, jak bardzo ciężko jest uwierzyć w sercu. Bo na, my, dlatego też Jezus powiedział, że mamy być jak dzieci. Dziecko łatwo wierzy we wszystko. Nie, nie rozprawia nad tym, czy to dobre, czy złe, czy to tak, czy tak, czy tak powinno być, tylko po prostu wierzy. I tak musisz po prostu uwierzyć, żeby żyć wiecznie. Do usłyszenia następnym razem. Pa.